Siemanko YouTube, z tej strony Kamyk i zapraszam was na kolejny opening na kanale. Hype na FIFA jest ogromny, wy już możecie grać, jeżeli macie edycję mistrzowską. No a my otwieramy dalej paczki, inwestujemy coinsy, żeby po prostu mieć jak najlepszy skład. Mam nadzieję, że podobają wam się te materiały, które będą codziennie, łapkujcie je w górę. Ja codziennie też streamuję na Twitchu od godziny 15 do godziny 24, więc tam mnie po prostu znajdziecie cały czas otwierającego paczki, bawiącego się naprawdę nieźle w tą FIFA, więc oglądajcie. Przypominam, że sponsorem kanału jest fuksiarz.pl. No i to tyle. Trzymajcie się, miłego oglądania. Pierwszy. Small Gold Players Pack. Matip i Henderson, nie ma problemu, możemy oddać. Small Gold Players, mamy to. Pyk, pyk. No myślę, że każdy to zrobi. No ale mamy, uwaga, DI Maria. Czy da się to zmienić? Ja też gram na 60, więc nie wiem, czy da się zmienić. Uwaga! Po raz pierwszy karta specjalna zrobiona. Mamy Angela Di Marię. I zobaczmy, jak wygląda taki walkout Di Marii. Ładnie, ale ten ty, powiem wam, to złoto, to wszystko, no. A, on nie jest walkoutem, okej. Trochę pace'a i shootingu mogliby mu tam dodać, no ale wiadomo, on musi dostać... On musi dostać, no ale specjalna karta 8-4 miała walkout, nie? On musi dostać jakieś właśnie informa, ale myślę, że Di Maria w Juve informa to nie będzie coś co... Z 5 skill movesów, 2 weak foota, oczywiście lewa noga. No i gitarka. Mamy. 5 na 2 ma Di Maria. Dobra, wreszcie ci piłkarze na coś się przydadzą. Pyk! 78 plus gold player. Nice. Early access upgrade. Pyk. Spoko, że nie trzeba zgrania jakby. Na webapie możesz dać non-rarów, w sensie zaznaczyć, żeby dawało non-rarów, a na konsoli jeszcze nie. Nie zmienili tego. Dobra. 6 paczek. Gotowe. Small Gold Player Pack. Haller. C. O! O! To jest dobry traf. Wymienny Kenny, McKinney, ile? 6600? Dobra, jedziemy dalej. Mówicie Gorecka, mówicie to, okej. Wingindal. Pierdyliard coinsów. Ale ekrany, Hiszpan, RB. Jesus Navas. Mojego. Bez szału. Caprari. Bez ekranów. Dobrze, myślę, że jak... Uuu, Antony! Proszę bardzo. Myślałem, że nikt, a to Antony. Turel Gold.
O, 84. Git. Kamerka znowu out. Zajebiście. Włóż do lodu. Ty, 8, 3, 8, 4. Spoko. Będzie live charytatywny, będzie. Uwaga, ekrany. Hiszpan, RM. Kanales 8-4. Jej! Woohoo! Yeah! Brawo! Brawo, brawo! Brawo, brawo! Ekrany. Nie no, naprawdę tak słabo leci, że już się zaczynam cieszyć z 8-4, bo jest żenada taka. Aj, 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 jakiś dobry traf. No mówię i mam, proszę bardzo. Może nie jest to szałowy traf, ale... Ty, w sumie to jest 25 tysięcy. To jest jeden z najlepszy traf chyba dzisiaj. I Timber. No, Longero, ale Bateson zawsze co roku ma ponad milion, 2 miliony. O, Inform, proszę. Bramkarz z Argentyny, no kurczaki. Chociaż 10 koła przynajmniej wpadło. O, ekrany będą, wow. Firmino, no, okej, no okej, no niech będzie Firmino, no. O, ekrany po raz kolejny, może walkout? Nie, nie, nie. Nie wiem, ile razy Asensio już trafiam, ale... Uznawane jako hazard, jako coś, jako gra bez umiejętności. No i niestety, o, Portugalia LW! Wow! Wreszcie coś dobrego! Rafael Leao, no kurde, ile ja czekałem, żeby... O, żeby coś trafić. Ile to? Ile on kosztuje? 20 tysięcy, no dobra. O, walkout! Walkout! Mamy to wreszcie! Hiszpania, CDM. Ja dupia, to ja tyle tu siedzę, żeby Rodri mi wypadł. O, ta kamerka jest super. Pikseloza taka, że cholera bierze, ale... O, walkout! Walkout! Traore, ty, to nie jest złe. Inform walkout pierwszy mój. Ile ten Traore? Myślałem, że jakiś Son. 15 tysięcy, 14, okej. Walkout kolejny, zobaczmy, może coś dobrego wreszcie. Ale Niemcy to nie jest dobry Toni Kroos, no jak, no. Czemu mi daje takie gówna? Ale przynajmniej zaczęło trochę sypać teraz. Uuu, ale partii. 8-4 i 8-8 w jednej paczce. O, proszę.
A i Tora jeszcze nie trafiłem. Ronaldinho, Henry, Roberto Carlos, Rooney albo Kaka. Najbardziej bym chciał w sumie Ronaldinho. Baby Ronaldinho. Później Kakę, Carlosa, czyli Brazylia będzie ok. Uwaga, paczka z gwarantowaną historii cover icon pack. Zobacz. Ekrany, jej, party, jej. To na kanał wleci też podsumowanie tego, co... Walkout, walkout, to ktoś dobry! Brazylia! CDM! Oj, aj, aj, ale pierwszy walkout dzisiaj. Oj, aj, aj, ale Brazylia już widziałem, LW, Neymar. Emocje opadły. Myślałem, że chociaż Casemiro, nie? Ale dobrze, dobrze, że zainwestowałem w tego Cristiano Ronaldo. Jestem bardzo zadowolony z tej inwestycji, nie? O, i Nunes! Mamy końce kolejne wpadły. Ile, ile, ile? Nunes poszedł do góry? Nunu. Nunes. Darwin, po ile ty chodzisz? Teraz 5,5, 5700, okej. Wiadomo, niektórzy czekają na OTW, ale jaka jest szansa, że w tych 4600 trafisz OTW? A my tu mamy... Gdzie jest mój walkout? Halo, Modric! Halo, Luka! Ej, zauważyliście to? Jak ja to zauważyłem, to jest chyba bug jakiś, że jak kamera idzie na prawo od tej linii, co tam jest, tam wiecie, jest ta linia taka, jak kamera idzie na prawo od linii, to karta, mimo że ma wysoki overall, to nie ma walkoutu, a jak idzie na lewo, to jest walkout. Tak jakby im się coś zbugowało i jak kamera przechodzi na prawą stronę, to nie ma walkoutu. Ale to jest hit. Da, Luka się wytańczył wczoraj. Już chyba trzeci raz w ogóle Lukę Modricza trafiamy. Ja jakby 88 to wolałbym inne karty, ale okej, no. O nie i prawej. Takie lampy te czarne się unoszą. To, teraz na przykład chyba walk... Nie, nie walkout, ale ekrany. To jakoś tak szybko to poszło w ogóle. Siema, Amarantowy, siema. Rob Meister, gdzie... O, ekrany, zobaczmy. Anglia na LW. Proszę bardzo, Fodenik. O, chociaż z 4000? 10 tysięcy. Not bad, not bad. Powiem wam, że dzisiaj jeden walk... Nie, dwa walkouty, ale no grubo. O, Werner. Uuu. A, myślałem, że 20 koła. Inform, dajcie soda! Korea! Portugalia... Tego już miałem, no.
O, ekrany? Może walkout? Nie? Niemiec na LM-ie? Uuu, Leroy Sané. Nice, nice, nice. Cena chociaż z 10 koła? Zobaczmy. 7. Ja pierdzielę, no ta karta myślałem, że trochę droższa. 7000. Dobra, kolejne ekrany. Belgia, CM, Tielemans. Inform, Son. A, Francja, CDM. Oj, oj, oj. Le Feu.